Partnerem Żeglarskich Czwartków jest Sol Marina Gdańsk. Cześć, dzień dobry. Witam Was w kolejnym odcinku Żeglarskich Czwartków. Słuchajcie, tu mnie jeszcze nie było. Jestem na Podbeskidziu, stoję nad brzegiem jeziora Mucharskiego. Za mną jest zapora ponad e, półkilometrowej długości, sześćset metrów. Zapora Świnna Poręba. O proszę, tutaj posłużyłem się e, podpowiedzią, tablicą informacyjną. Pewno zastanawiacie się, co ja tutaj robię. No po pierwsze zatrzymałem się na chwilę, żeby nagrać ten odcinek Żeglarskich Czwartków, bo chciałem, żeby gdzieś w okolicy była woda, no bo w końcu to są żeglarskie czwartki. Łódek tutaj nie, niewiele, chociaż jakaś tam motorówka policyjna popłynęła, a tam jak dalej gdzieś tam byłem, to widziałem dwie kabinówki. Jeżeli stąd pochodzą jacyś żeglarze, którzy oglądają ten odcinek, to pozdrawiam Was serdecznie. Słuchajcie, przyjechałem tutaj, żeby pozałatwiać kilka spraw biznesowych. Niedaleko są Wadowice, więc jak wszystko tutaj już zrobię, to pojadę na te słynne kremówki zachwalane przez świętej pamięci papieża Jana Pawła drugiego. Daleko, daleko jestem od domu, no ale no właśnie, niezależnie gdzie jestem, to co czwartek nagrywam kolejny odcinek, a dzisiaj będzie o sekretach, sekretach mistrzów. Słuchajcie, można od mistrzów wiele się nauczyć, zresztą o tym za chwilę, a może najpierw podam wam kilka fajnych przykładów. Pierwszy, Ben Ainslie, Ian Percy. To są moi odwieczni rywale, Anglicy, zdobywcy medali, złotych medali olimpijskich. Ben też wygrał przecież Puchar Ameryki z teamem Oracle. No, jest w samym czubie światowego żeglarstwa, pewno kojarzycie gościa. I zarówno jeden, jak i drugi zawsze na regaty, te najważniejsze, przyjeżdżał z tak zwanym szpiegiem. Mieli innego żeglarza, z którym byli umówieni na, na to, że tamten chodzi właśnie gdzieś po wzgórzach nad jeziorem, fu, nad akwenem i obserwuje, co się dzieje z wiatrem. Przesyła im informacje, często też przez telefon. Nawet to niestety nie wyglądało zbyt dobrze i było nawet protest na igrzyskach w Sydney złożony, że taki, tacy szpiegowie, którzy byli rozsiani na klifach nad zatoką w Sydney, przekazują tuż przed startem informacje trenerom, a trenerzy mówią to Benowi i Ianowi. No ale nie zostało to udowodnione, więc nie, nie, nieważne, został oddalony protest. Natomiast dlaczego o tym mówię? Ponieważ taki szpieg także krążył wokół nas. Chodził po Boat Parku, zaglądał do łódek, robił zdjęcia, na wodzie też często był. W ogóle tak no, zdobywał informacje, które no, myślę, że mogły się przydać moim najgroźniejszym konkurentom wtedy, Anglikom. Drugą osobą, takim mistrzem, który miał swój sekret, o którym mi opowiadał, jest Santiago Lange, Argentyńczyk, mistrz olimpijski z Rio de Janeiro w klasie Nacra, legenda światowego żeglarstwa, fantastyczny człowiek. I on, słuchajcie, zawsze na regaty te najważniejsze jeździł ze swoim joginem, mnichem w ogóle. I tamten go nie tylko nastawiał i robił z nim stretching, ale także wpływał na jego siłę i spokój wewnętrzny. Santi mówił zawsze, że ten człowiek jest z nim od nie kilkunastu, kilkudziesięciu lat. Bardzo się lubią, cenią, na sobie polegają. Mogą nawet przez pół dnia nic do siebie nie powiedzieć, będąc razem. Tak się dobrze czują w swoim e, towarzystwie i tak sobie na sobie polegają. E, Fryderyk Low, o, kolejny mistrz, o którym chciałem wam powiedzieć, złoty medalista olimpijski z Igrzysk w Londynie. E, To jest Szwed, który zawsze przed regatami, to był jego sekret, chodził w góry na taką wyprawę. Wyprawa była no, kilkudniowa. Często spał nawet w namiocie, ale to mu dawało siłę, energię z gór, bo czerpał taką i też dystans do żeglarstwa. I on o tym wielu osobom nie mówił, mi o tym powiedziała jego koleżanka, taka dobra dziewczyna, jego dziewczyna. A propos właśnie dziewczyn, to sekretem też i słabą stroną Fryderyka było to, że zawsze przed regatami, jak zaczęło się z nim rozmawiać, szczególnie o jego ex miłościach, to strasznie się spinał. Nie lubił tego tematu, oj bardzo. I to go w ogóle rozwalało. Więc nie to, że wykorzystywałem to przeciwko niemu, ale wiedziałem, jaki ma słaby e, punkt. Więc takie rzeczy to też, można powiedzieć, sekrety, które gdzieś tam e, można poznać. A propos sekretów e, mistrzów, no to ja bardzo się cieszę, bo wczoraj, słuchajcie, odpaliliśmy Akademię Mistrzów Świata. Pracowaliśmy razem z Marcinem Rudawskim. Marcina powinniście znać, e, sześciokrotny mistrz świata w klasie Laser Radial, i Marcinem Masłowskim, którego poznałem jakiś czas temu. I razem połączyliśmy siły i stworzyliśmy miejsce, platformę Akademię Mistrzów Świata w internecie, dostępną na każdym urządzeniu, na komórce, na tablecie, na komputerze, dwadzieścia cztery godziny na dobę, z każdego miejsca na świecie. Tam jest, osadziliśmy bibliotekę z super materiałami o psychologii, o odżywianiu, diecie, sponsoringu, jak się komunikować w mediach, jak prowadzić swoje, budować swoją markę osobistą, jeżeli chcecie e, tak, że tak powiem, zaistnieć i będzie wam to potrzebne, chociażby właśnie, żeby pozyskać e, grupę fanów i, i sponsorów. Odsunąłem się trochę, bo słońce pali w drugą stronę. Może tak będzie? Nie, tak będzie lepiej. E, Co mamy tam jeszcze? Mamy Bardzo fajne inspiracje, jakich podcastów słuchać, jakich książek słuchać. To, co jest fajne w Akademii, bardzo cenne, to jest forum. Forum wymiany wiedzy i doświadczeń. Wszyscy, ta cała społeczność Akademii, a już jest kilkadziesiąt osób zapisanych w Akademii, już się zapisało, wykupiło dostęp, można wykupić na pół roku albo rok. Mamy teraz do wtorku bardzo dobrą cenę, pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych za pół roku i osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych brutto już za cały rok. Więc bardzo myślę, że sprzyjające i dobre warunki, patrząc na wydatek miesięczny, to jest poniżej stu złotych wychodzi. To mniej niż, nie wiem, połowa sesji z trenerem indywidualnym. Więc pomyślcie o tym, jeżeli jesteście zainteresowani tym, jeżeli uprawiacie jakiś sport, niekoniecznie musi być to żeglarstwo, ale chcecie być lepsi w tym, co robicie, chcecie się rozwijać, to zapraszam was serdecznie do Akademii. Będą tam też spotkania z mistrzami, takie jak wczorajsze zorganizowane z Karolem Bieleckim, który wiemy bardzo dobrze przeżył w swojej karierze bardzo dużo i to no, nie były łatwe przeżycia, przecież stracił oko w dwa tysiące dziesiątym roku na, w meczu z Chorwatami i, i się nie poddał. I opowiadał mi wczoraj, odpowiadając na moje konkretne pytania, dlaczego, co zrobił i jak w takich sytuacjach trzeba się, można się zachować. Rozmawiałem też z Marcinem Gortatem przecież o, o czym? O motywacji, o stresie z Mają Włoszczowską, z Kajto Kajetanowiczem. I to wszystko teraz przenosimy do Akademii. Wszystko będzie się działo wewnątrz Akademii. Tam to były takie próby, także chcieliśmy zobaczyć, jak to się sprawdza u szerokiego grona odbiorców, osób zainteresowanych sportem. I, i widzimy, że się to bardzo podoba. Więc jeżeli macie ochotę, to zapraszam. Jeżeli macie przede wszystkim taką potrzebę, ja jestem w Akademii codziennie. Super miejsce. W ogóle ta Akademia będzie też rosła, bo tam mamy też, będą spotkania z ekspertami od psychologii, z fizjologii, z dietetyki, z, ze sponsoringu, jak wspomniałem, odnowy biologicznej i wielu, wielu innych rzeczy. Dobra. Strona internetowa Akademia Mistrzów, mistrzów kropka p l. Jak tam wejdziecie, zresztą link będzie tutaj także w opisie tego odcinka, możecie wszystko o wszystkim przeczytać. No i jeżeli macie ochotę do nas dołączyć i rozwijać się sportowo, to serdecznie Was zapraszam. Bo to także ten klucz do rozwoju to jest, czego możemy się nauczyć od mistrzów. Sekrety mistrzów tam także będą, więc zapraszam Was serdecznie. To tyle dzisiaj. Wszystkiego dobrego i co? Widzimy się za tydzień na Żeglarskich Czwartkach. W przyszłym tygodniu będę już w Niemczech, nad, we Flensburgu, ale pokażę Wam miejsce. Ja już się nie mogę doczekać tamtego, tego, tego tygodnia. Ale to dopiero za tydzień, ok? Fajnie. To wszystkiego dobrego, do zobaczenia. Cześć.